Słuchajcie, zrobiło się trzydzieści stopni. Nie wiem jakim cudem. W zeszłym tygodniu było chyba z piętnaście, padało. Teraz nagle, kurczę, niesamowite upały. <laughs> Kocham klimat tego kraju. Jest naprawdę nieprzewidywalny. Słuchajcie, niewiele się na razie dzieje w Pokémon GO. Czekamy na event Adventure Week, który to, przypominam, event przyniesie nam specjalne jajka z kamiennymi Pokémonami. Natomiast Pokémonem, który najbardziej obecnie mnie interesuje, jest ten, którego wam teraz pokazuję na Bulbapedii. Fukamaru się nazywa po japońsku. Po naszemu oczywiście Gible. Smoczo ziemny. Ziemny to nie kamienny. Czyli nie spodziewam się go podczas tego eventu w specjalnych jajkach. Także postaram się popracować troszkę dzisiaj, próbując go zdobyć, popracować oczywiście jajkami, jakkolwiek głupio by to nie zabrzmiało, czyli będę po prostu wykluwał wszystko, co się da. Chcę skorzystać z okazji, póki nie ma eventu i póki nie ma takich specjalnych magicznych jajek, powykluwać troszkę jeszcze zwykłe, tradycyjne jajka. Mam dużo super inkubatorów, pora, żeby poszły w ruch. Także dzisiaj, jeśli się jeszcze nie zorientowaliście, to mówię wam to wprost, będzie odcinek z wykluwania jajek. Zapraszam do oglądania. Także jajeczka już dwa ostatnie i tak są bez ładu i składu. Nie ma samych dziesiątek, nie ma samych piątek, tylko trochę tych, trochę tych, trochę tamtych. No i tak będziemy dzisiaj wykluwać. Będę chodził i co chwila będą się wykluwać po dwa, trzy jajeczka i będziemy patrzeć, co tam z nich dropnie. Event Snorlaxów się skończył. To jest najlepszy, którego złapałem z Weather Boostem. Na dziko dwa osiemset dwadzieścia trzy. No pięknie, co? Tego Jona oczywiście można mu zmienić na coś innego, na przykład na Lika. Okej. A na razie ten moveset bez różnicy. Potem mu może jakiś ustawię. Tak się stradować teraz z kimś za Lucky, nie? Taki dwa osiemset Snorlax za Snorlaxa dwa osiemset i mieć Lucky Snorlaxa dwa osiemset na dziko. Czego chcieć więcej, nie? I jeszcze nawet I V tak naprawdę nie ma znaczenia, bo i tak będzie losowane od nowa w momencie Lucky Trade'a. Poki się respią ładnie dzisiaj widzę. Nic szczególnego, bo nic eventowego, ale troszkę szans na shiny gdzieś tam jest, także zaraz sobie odpalę Gołcze, chodząc, nabijając kilometry na jajkach. I jeszcze jedną rzecz muszę w sumie zrobić, zanim wrzucę piąty bieg na moich nogach, czyli zacznę przemierzać nimi kilometry w jak najbardziej intensywnym tempie. Muszę jeszcze zrobić to. Paczucha. Wczoraj miałem odebrać, a zostawiłem to sobie na odcinek. O, Sinostone, dobrze. Nie robiłem P V P chyba już od miesiąca, także Sinostone'y mi się zawsze przydają. I słuchajcie, Latios. Najlepsze, co można trafić oczywiście z paczki obecnie, moim zdaniem. Natomiast, no, znowu nie jest to shiny. Bywa, ale na pineapie i łapiemy go. O, i ładnie. Streak od nowa widzę. Quest od nowa, pieczątka od nowa, z questa Weepinbell. Jest ok, nie narzekam, bo i tak wiemy, że zaraz zacznie się nowy event. Bardzo ciekawy, właściwie event, który już był, <laughs> ale ja na niego nie narzekam, że powtarzają ten event, bo to jest mój ulubiony event, jak zapewne wiecie. I już wiem, dokąd pojadę, słuchajcie, wiem już, dokąd pojadę. U, ale wiatr dzisiaj. To dobrze, bo jest tak gorąco, że ten wietrzyk na pewno pomoże się troszkę ochłodzić. Weepinbell z questa jest i zaraz wam opowiem, do jakiego miasta się wybieram w tym roku. Z okazji Adventure Week, tygodnia przygód. Pierwsza piątka, tamta co już miała cztery kilometry z pięciu.
Jak wkładałem resztę? Sneasel. Okej. Za sto metrów jeszcze dwójki. Puste miejsce w gymie. Ciach. I tu obok też, na Michaelu Jacksonie. Może Blissey. Tym razem. Manhattan. Tutaj dobre pączki mają w jednym miejscu. A my mamy dwójeczki. Piplup, bardzo dobrze. Jeszcze nie miał Community Day'a, także go sobie zostawiam. O, znowu ten błąd z wyświetlaniem jajek. Dobra, co my tu mamy? Trzeba zobaczyć w recentach po prostu. Aron, Misdreavus, Aron, Piplup. Kurczę, szkoda, że tak jest zbugowane z tym wyświetlaniem animacji jajek. Dziwna sprawa, naprawdę. Też tak macie? Słyszałem od kilku osób, że nie tylko ja tak mam. Wiecie co, można kupić tutaj dobre pączki, ale w sumie jest tak gorąco, że stwierdziłem, że wezmę tylko wodę i lecimy dalej. I kolejna piąteczka. Wow! Stanki. Zapomniałem o istnieniu tego Pokemona. Sześć jajek zrobione, trzy dziesiątki zaraz, to teraz, teraz te dwójki na pewno. Generalnie wszystko, ale na pewno będą trzy dwójki i dwie piątki. Okej, ciśniemy dalej. Urząd Miasta, kolejne dwójeczki. Turtwig. Fajnie, też nie miał Community Day jeszcze. Kolejna Piplup, no widzicie, fajnie, fajnie, bo ja zbieram sobie te startery z czwartej geny, potem będę je tradował na Lucky Trade'ach i będę już miał Lucky jeszcze przed Community Dayem. I jeszcze Makuhita, ale animacja się nie wyświetliła. <laughs> No coś jest skopane z tymi animacjami. Dobra, także znowu dziewięć jajek w inkubatorach. Zaraz mamy dziesiątki. Bardzo niedługo. Tutaj gdzieś jest Burmy, słuchajcie. To śmieciowy. No, to on, to śmieciowy. <laughs> Fajnie, fajnie. Nie wiem, czemu akurat tutaj na tej ulicy śmieciowy Burmy. Może tak się respi w miastach. Na pineapie. I hop. I tak zbieram Burmy, bo nie mam candy do ewolucji, a tego wariantu no rzeczywiście jeszcze nie miałem. Męskiego też będę musiał kiedyś złapać, bo jest mi potrzebny do ewolucji w Mothima. A propos Pokemonów, które ewoluują według płci, jednym z takich Pokemonów z czwartej generacji jest Combee. I powiem wam, że Combee żeńskiego ciężko znaleźć, bo dużo, dużo pospolitszy jest samiec. Z jakiegoś powodu, a samiec nie ewoluuje. Trzeba mieć samicę, żeby ewoluować sobie vespiqueen. I samicę można poznać po tym, że tutaj na tym dolnym uśmieszku ma takie czerwone coś na czole jakby. Widzicie to? Po tym poznajemy samicę Combee. I długo nie mogłem znaleźć takiej żeńskiej Combee, także tą, którą mam teraz przy sobie, dopiero złapałem w Ameryce. Patrzcie, Edmonton, Alberta, Kanada, czyli Ameryka Północna. I przyznam, że od tamtej pory, od kiedy wróciłem stamtąd, nie złapałem już żadnej kolejnej żeńskiej Combee, także widzicie, musiałem pojechać aż do Ameryki, żeby ewoluować tego Pokemona.
Nie no, oczywiście jakbym się bardziej postarał, to na pewno znalazłbym również taką żeńską combee tutaj gdzieś w Polsce, ale tak się po prostu złożyło, że, że nie znalazłem i dopiero tam gdzieś udało mi się z rajda wtedy zdobyć ten żeński wariant. Widać po tym białym Premier Ballu, że to jest z rajda złapane. I równo pięćdziesiąt candy. Także dzisiejsza ewolucja do Pokédexu to będzie właśnie Vespiqueen i dzisiejsza ewolucja do Pokédexu jest dosyć wyjątkowa, ponieważ to będzie mój osiemdziesiąty Pokémon w Pokédexie Sinnoh, co znaczy, że w końcu wbiję ten złoty medal za Pokémony z czwartej generacji. To co, stanę sobie gdzieś tutaj pod tą fontanną i lecimy z tą ewolucją. Tylko żeński combee ewoluuje w Vespiqueena, a tylko męski Burmy ewoluuje w Mothima. Nad Mothimem jeszcze pracujemy, a Vespiqueen w tym momencie wędruje do Pokédexu. Bardzo ładny Pokémon, bardzo ciekawy Pokémon, niestety w Pokémon Go kompletnie nieprzydatny. Zobaczcie na to na przykład C P. Fajnie wygląda to, jak się przyjrzysz, tak od dołu ma takie jakby plastry miodu zamiast sukienki, ale tam w środku jeszcze widać, że jej dynda taki, no odwłok. Pszczeli odwłok tam widać, że dynda, czyli coś tam jeszcze jest pod tą sukienką, jakby nie patrzeć. Wow. Bug Bite X-Scissor, nawet fajny moveset byłby to, gdyby nie fakt, że jest to słaby Pokémon. Ale fajnie. Wpisik do Dexu i w tym momencie jesteśmy na osiemdziesięciu. Owszem, osiemdziesiąt Pokémonów z regionu Sinnoh. Złota odznaka zrobiona, ale cały czas tutaj będę walczył o uzupełnianie Pokédexu z czwartej generacji, bo oczywiście moim celem jest złapanie wszystkich gatunków Pokémonów. E, jak tam te jajeczka? Jeszcze pięćset metrów. To zaraz będą trzy dziesiątki, trzy okazje, trzy szanse. Na przykład na Gibla. Są dyszki. Święto. Na to czekaliśmy w tym odcinku najbardziej. Uff, pierwsza dyszka. O, Beldum. Najgorzej. Ale spoko, jakoś to przeżyję. Druga dyszka. Uff, z drugiej Nincada. Wow. To jest ciekawy Pokémon, bo dosyć rzadki. trzydzieści ponad candy do niego dostałem. Nawet nie narzekam, no okej. Wolałbym co prawda coś innego wykluć, ale sam jestem zaskoczony tym wykluciem. I Porygon, czemu Porygon jest w dyszkach? Niantic. John Henke, powiedz mi, Johnie, czemu, czemu Porygon jest w dyszkach? Kto chce wykluć Porygona? Nie, może w dwa tysiące szesnastym ktoś chciał wykluć Porygona, w dwa tysiące siedemnastym już wątpię, ale dzisiaj, trzy lata po premierze gry, dalej wykluwanie Porygonów z dziesiątek. Nikt tego nie chce, John. Naprawdę nikt. Słuchajcie, szukam jajek, dyszek, o, już jedną mam dyszkę, to dobrze. I pora na jeszcze więcej chodzenia. Troszkę się dzisiaj opalę, taka jest tego zaleta. A tak naprawdę też ćwiczę przed Adventure Synciem, bo tak jak wam mówiłem, będę chciał pojechać do jakiegoś miasta, gdzie nigdy nie byłem i gdzie jest dużo pokestopów, żeby powbijać, no najlepiej kilka milionów expa. A przy okazji, jak sama nazwa wskazuje, jest to tydzień przygód, także stwierdziłem, że chociaż jedna jakaś ciekawa przygoda mogłaby mnie spotkać. No już wiem, gdzie jadę, słuchajcie. Jadę do Rygi. Ryga to jest takie miasto na Łotwie, zresztą największe miasto na Łotwie, stolica Łotwy. Miałem do wyboru, bo jeszcze zobaczyłem sobie na jakieś najtańsze loty w tym tygodniu najbliższym, miałem do wyboru jeszcze polecieć do Neapolu, a stwierdziłem, że nie, no już Włochy nie. Od dłuższego czasu chodziły mi po głowie kraje bałtyckie, Litwa, Łotwa, Estonia. Nigdy tam nie byłem, w sumie ciekawe kraje, bardzo zbliżone kulturowo do Polski. Kiedyś nawet Łotwa w sumie kiedyś była częścią Polski, właściwie lennem Polski, bo to były inflanty, co nie? Teraz szykuje się fajna przygoda. Mam nadzieję, że zobaczę dużo pokestopów, zakręcę dużo pokestopów, wbiję dużo expa, ale również idąc szlakiem pokestopów odkryję różne ciekawe historyczne miejsca Rygi. I może też czegoś się więcej nauczę o historii tego miasta. Ryga, z tego co wiem, była biskupstwem, ale takim państwem nietypowym, to, to było takie państwo kościelne jakby, że biskup był władcą tego państwa. W Niemczech też były takie państwa biskupstwa przez jakiś czas w średniowieczu. O, ładnie, ładnie te dyszki się zbierają. Także to chyba nie był koniec dyszek na dzisiaj. No trudno, jak mam zrobić dwanaście kilometrów dzisiaj, właściwie ponad trzynaście, no to najwyżej zrobię. Tak jak mówię, trening przed Rygą. Także zaraz dozbieram jeszcze trochę jajek i nogi idą dalej w ruch. Jeszcze dwójka na szybko. Dobra, idę po drodze, może jeszcze coś zjeść. Wow, ale się natrafiały. Sześć dyszek. Jestem w niebo wzięty. Jeszcze wszystko się może w tym odcinku wydarzyć. Będzie ciekawie. Dobra kawa. Dwa złote. Kawowe poniedziałki. To nie jest reklama, ale kurczę. Wewnętrzny cebulak się we mnie odezwał i mówię, no nie no. Za dwa złote to żal się nie napić. I duży props ode mnie za to, że jest dostępna kawa sojowa. Moja nietolerancja laktozy jest wdzięczna. Jedna dwójka i chyba też jedna dyszka, ale te sześć dyszek będzie za uno momento, właściwie za dłuższe momento, także może już będzie troszkę ciemniej nawet na dworze, jak się w końcu to będzie wykluwać. Niestety, no, kilometry same się nie nabiją. Chingling, całkiem dobry drop. A już takie chinglingi miałem, no ale zawsze spoko mieć kolejnego. Nie narzekam. No i rzeczywiście cztery kilometry zostały jeszcze do tych dziesiątek, sześciu. Także tak pod wieczór będzie ostatnia scena z ostatnimi jajkami. Bo teraz mam jeszcze parę spraw do załatwienia, ale tak naprawdę w międzyczasie te kilometry na jajkach same się ponabijają. A jednak nie jest jeszcze ciemno. Nadchodzą cztery kolejne legendarne Raid Hours. Tutaj macie daty, na jakie Pokemony. Dwa na Cresselię, dwa na Groudona. Co będzie później, nie wiem, ale wygląda na to, że Niantic już na stałe włącza Raid Hours w repertuar naszej ulubionej gry. Ta środa, potem co tydzień każda kolejna środa od osiemnastej do dziewiętnastej. Można sobie dużo rajdować. Wiemy już, jakie questy będą na Raid Weeku od dzisiaj, od dwudziestej drugiej, bo wtedy zaczyna się ten event. O tym za chwilę, bo najpierw chciałbym się zająć tymi jajkami. Jestem tak ciekaw, co się z nich wykluje. Dopiero te jajka.
Beldum. Mam nadzieję, że animacje w ogóle będą wszystkie sześć, a nie tylko jedna, a potem resztę będę musiał sobie zobaczyć. Jak są animacje, to jest dobrze. Larvitar. No, mogło być gorzej. Larvitar na propsie, trzy dwieście Stardustu, fajnie, fajnie. Sporo tam przekroczyłem już dwa miliony Stardustu, mam tak dwa dwieście widzę w tym momencie. Tak, dwa dwieście dwadzieścia siedem. No nie wszystkie animacje się wyświetliły, tak połowa, to i tak sukces. Czyli generalnie wykluły mi się tak. Beldum, Cranidos mi się kolejny wykluł. Wow, tego się nie spodziewałem. To dobrze, dobrze, dobrze. Larvitar to było wyświetlone. Shinx to się nie wyświetliło, czyli jakby co drugi Pokémon się wyświetla, co drugi jajko się wyświetla, co wyklułem. Ralts tu też się nie wyświetliło, okej, ale zostawiam sobie, może będzie Community Day na Raltsa. Jeszcze jakiś. Dratini i Trapinch. I to jest wszystko. A, jeszcze te questy. Tak wyglądają questy, które będą od dzisiaj, od wieczora na Adventure Weeku. Natomiast jakie będą z nich nagrody, no to dopiero wam powiem, jak się event zacznie. W następnym odcinku. Następny odcinek to już będzie odcinek z Łotwy. Ten odcinek postaram się, żeby wleciał na piątek na kanał, może na czwartek, ale bardziej myślę, że prędzej na piątek się uda dopiero. Łapa w górę, subskrybujcie kanał. Widzimy się niedługo w kolejnych filmach z Pokémon Go. Zaczyna się Adventure Week, także szykuje się nowa przygoda.
It's so funny now how clearly I can see you. You're never wrong and I'm never right. And you.